Mariusz, jak byś ocenił pierwsze półrocze dwa tysiące dwudziestego czwartego roku z perspektywy FlexiSolutions?
To był dobry czas dla FlexiSolutions. Dobry to nie znaczy spokojny, bo jak zestawimy wyniki sprzedażowe z planami budżetowymi, to na grubych liczbach jedziemy mniej więcej zgodnie z planem. Ale gdy wejdziemy w szczegóły, to przychody pojawiają się często w zupełnie innych miejscach niż zakładaliśmy. Dwa duże projekty, takie przez duże D, zaplanowane w pierwszym kwartale, zostały przez klientów zawieszone na ostatniej prostej. To mocno przetasowało nasze plany operacyjnie. Szczęśliwie jesteśmy już większą firmą niż dwa trzy lata temu i dzięki temu łatwiej nam absorbować takie niespodzianki. Kiedyś byłby to spory problem, a teraz udało się tą dziurę całkiem sprawnie zasypać.
Jak patrzę na naszych nowych klientów, to ta lista wygląda imponująco. Opowiesz nam coś więcej na ten temat?
No tak, cieszymy się z pozyskania ośmiu nowych projektów w pierwszym półroczu. To samo w sobie jest świetnym wynikiem. Ale lepiej, przewidujemy, że do końca wakacji podpiszemy kolejne umowy i w ten sposób poprawimy wynik z ubiegłego roku, kiedy pozyskaliśmy dziesięciu nowych klientów. <laughs> Ale jeszcze bardziej niż ilość to cieszy mnie jakość. Po pierwsze, regularnie meldujemy się tam, gdzie chcemy być, czyli w dużych firmach. Nie wszędzie umowy pozwalają mi chwalić się osiągnięciami, ale część naszych nowych klientów to autentycznie największe polskie firmy. Po drugie, w tej jakości to zachowujemy równowagę. Rozpoczęliśmy nowe projekty we wszystkich obszarach, które uważamy za strategiczne. Wdrażamy budżetowanie, raportowanie zarządcze, kontroling personalny oraz konsolidację i I F R S szesnaście.
Wspomniałeś, że chciałbyś, żebyśmy byli pierwszym wyborem dla dużych firm. Co to oznacza w praktyce?
Świadomie koncentrujemy się na dużych firmach. FlexiReport to system, który ma duże możliwości i świetnie pasuje tam, gdzie prostsze, gotowe rozwiązania okazują się niewystarczające. Naszym celem jest docieranie do klientów, którzy potrzebują kompleksowego i elastycznego rozwiązania. Rozwiązania, które pozwala automatyzować planowanie, raportowanie czy konsolidację w złożonych strukturach i modelach biznesowych. I na polskim rynku mało jest takich rozwiązań. Głównie to są rozwiązania zagraniczne. My mamy spore doświadczenie w branży, wiemy, co mogą i jak działają rozwiązania konkurencyjne. I dokładnie to samo, tylko w takim ciekawszym, zwinniejszym, lepiej dostosowanym do potrzeb polskich firm wydaniu oferujemy naszym klientom.
Największe zaskoczenie pierwszego półrocza?
To takie dwa. Pozytywne to rosnąca rozpoznawalność naszej marki. Coraz częściej trafiają do nas klienci z polecenia. Tacy, którzy kojarzą FlexiSolutions z webinarów, konferencji czy naszego profilu na LinkedIn. To łatwiej się rozmawia z takimi klientami, tak mając pewien kredyt zaufania na początku rozmów. Z negatywów to pogłębiające się problemy z decyzyjnością po stronie klientów. To od zawsze w mojej ocenie był problem, ale liczyłem na to, że hasła takie jak digitalizacja procesów, New Work sprawią, że firmy chętniej i łatwiej będą startować projekty kontrolingowe czy konsolidacyjne. A tymczasem cykl decyzyjny nadal potrafi zająć sześć, dziewięć czy dwanaście miesięcy. W tym czasie oferty czy harmonogramy potrafią się zdezaktualizować. Ludzie zmieniają pracę i czasem tak zwyczajnie trzeba zaczynać wszystko od początku.
Dla nas utrudnia to planowanie, ale chyba taką największą stratę to ponoszą ci klienci, którzy przez dłuższy czas trwają w takim zawieszeniu pomiędzy starym a nowym.
Czego klienci mogą się spodziewać w najbliższych miesiącach? Szykujecie jakieś niespodzianki, zaskoczenia?
Wczesną jesienią planujemy zakończyć pracę nad nową wersją naszego systemu. Pracujemy nad tym projektem już od kilkunastu miesięcy i głównym celem jest co prawda odświeżenie architektury systemu. Obecne rozwiązanie ma już prawie dziesięć lat i uznaliśmy, że najwyższy czas skorzystać z nowych możliwości, jakie niesie technologia. Ale roboczo nazywamy tą wersję, to wersją dwa zero, natomiast to będzie poważna zmiana, duża, pozytywna taka zmiana i za chwilę będziemy o tym mówić więcej i głośniej. W tym drugim półroczu chcemy również nieco mocniej skupić się na korzyściach z integracji FlexiReporting oraz Power B I. Rozwiązanie Microsoftu staje się powszechnym narzędziem w działach kontrolingu. Pomaga łatwiej, szybciej budować raporty i analizować dane, ale nie rozwiązuje w większości problemów kontrolingu. Dlatego będziemy mocniej akcentować korzyści z architektury łączącej Power B I i FlexiReporting. Będziemy więcej mówić o tym, jak połączenie tych dwóch narzędzi pozwala porządkować i automatyzować procesy raportowania zarządczego, alokacji kosztów, czy, o tym pewnie powinienem powiedzieć na samym początku, budżetowania i prognozowania.
Dość często występujesz publicznie. Można Cię spotkać na różnych kongresach czy webinarach organizowanych nie tylko przez FlexiSolutions. Czy to ma cel czysto marketingowy, czy też stoi za tym coś innego?
No, rzeczywiście dość często zdarzało mi się w ostatnim czasie występować publicznie, ale to nie byłem tylko ja, bo w zespole mamy wiele wartościowych osób, które chętnie dzielą się swoją wiedzą czy doświadczeniami. Natomiast odpowiadając na Twoje pytanie, to tak, chcemy być tam, gdzie są nasi klienci i chcemy im dawać to, czego potrzebują. I bardzo często to nie jest system informatyczny, lecz praktyczna wiedza i wskazówki, jak poukładać pewne rzeczy w kontrolingu czy raportowaniu finansowym. Taka działalność, tak, te, te webinary, one zazwyczaj nie prowadzą bezpośrednio do sprzedaży. Nasze działania służą całemu segmentowi rozwiązań w Polsce, pokazują korzyści z automatyzacji, inspirują do zmian. Wierzymy jednak, że to, co jest dobre dla całej branży, jest również dobre dla nas. I dlatego to robimy.
Czego mogłabym Ci życzyć w najbliższych miesiącach?
To skupię się na aspektach firmowych. Wydaje mi się, że udało nam się we FlexiSolutions stworzyć taką pozytywną kulturę organizacyjną. I dla mnie jest bardzo cenne, by firma, która rośnie, zachowała swoje obecne D N A. Dołączają do nas kolejne osoby, jest coraz większa specjalizacja, niebawem pewnie skala wymusi na nas zmianę struktury organizacyjnej, a bardzo bym chciał, by taki klimat przedsiębiorczej, energetycznej, tak zwyczajnie sympatycznej firmy pozostał z nami jak najdłużej.
Dlaczego? Każdemu, tak jak tutaj jesteśmy, chciało się przychodzić do pracy, brać odpowiedzialność za zadania, by tak zwyczajnie czuł się dobrze, będąc częścią FlexiSolutions, bo po pierwsze, sukcesy, które odnosimy, to zasługa całego zespołu, a po drugie widzimy, że nasi klienci doceniają i kompetencje, i takie pozytywne nastawienie naszych konsultantów. To zwyczajnie jest element naszej przewagi konkurencyjnej, który warto pielęgnować z taką samą troską jak oprogramowanie, które rozwijamy i o którym mówiłem przed chwilą.